Targi odbywają się już po raz siódmy. W tym roku do grona organizatorów, to jest Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej we Włocławku, Centrum Edukacji i Pracy Młodzieży O H P we Włocławku, Cechu Rzemiosł Różnych we Włocławku, dołączył Powiatowy Urząd Pracy we Włocławku. Organizację imprezy wspiera Urząd Miasta Włocławek. Honorowym patronatem targi objął prezydent miasta Włocławek, pan Marek Wojtkowski.
Oferta, którą Państwo przedstawiacie, jest bardzo bogata, bardzo interesująca. Dlatego też zachęcam wszystkich do zapoznania się z tą ofertą i mam nadzieję, że znajdziecie Państwo tam wszystko, czego oczekujecie i znajdziecie to, na, na czym nam zależy. Drodzy Państwo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim organizatorom za to, że przyczynili się do tego, że targi dzisiaj odbywają się tutaj w naszym mieście. Również, proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy przybyli na te targi, nauczycielom, uczniom, szkołom, dyrektorom, wszystkim, kto przyczynił się do tego, że dzisiaj jesteśmy wszyscy razem. Proszę Państwa, tak żeby tradycji stało się zadość, siódme targi szkół, pracy i rzemiosła uważam za otwarte.
Nazywam się Justyna Jałoszyńska.
Baczyński Włocławek, tak? Szkoła znana, lubiana, chociaż ostatnio były pewne perturbacje, ale widzę, że działacie mocno, nowe kierunki, nowe pomysły. Właśnie, jakie są te nowe pomysły na przyszły rok szkolny?
Pomysłów jest od groma, naprawdę prężymy się, żeby zadowolić wszystkich uczniów i staramy się z całych sił. Jestem sześcioletnią uczennicą tej szkoły, absolwentką gimnazjum, zaraz będę absolwentką liceum i na chwilę obecną nie zmieniłabym szkoły na żadną inną. Mamy wyremontowane forum, tak, mamy korzystne profile. Oferujemy też to, że uczniowie klas pierwszych, drugich, trzecich liceum mogą wybrać sobie profil, to znaczy, że jeżeli wybiorę profil na przykład klasy B, gdzie jest rozszerzona matematyka z chemią i angielskim i klasa stwierdzi, że zamiast angielskiego by chciała język francuski, nasza szkoła się dostosowuje pod uczniów, to znaczy, że zmienia profil pod klasę, tak? Czyli wydaje mi się, że to jest bardzo przydatne, fajne, tak? Bo inne szkoły tego nie oferują, więc ja bym była zadowolona, jeżeli poszłam do takiej szkoły, gdzie szkoła dostosowuje się pod ucznia, tak?
Jakie kierunki?
E, tutaj są ulotki, e, kierunki są bardzo fajne, e, nazwy, w ogóle ja nie miałam takiego wyboru, miałam te podstawowe, tak? Mamy lingwistyczno-europejską, jest bezpieczeństwo publiczne, medyczno-inżynieryjna, logistyka w biznesie, ratownictwo i opieka medyczna. Naprawdę super profile, gdzie przyszłość na studia na pewno no mega.
Znajdujemy się na stoisku jednostki strzeleckiej czterdzieści pięćdziesiąt jeden z Włocławka, no organizacja pozarządowa, organizacja, która zajmuje się przede wszystkim chyba no, kreowaniem i kształceniem młodych ludzi, ale w troszeczkę innym zakresie, tak? Nie zdobywamy tu typowo kierunków kształcenia, natomiast zdobywamy doświadczenie, które później może się przydać w naszej przyszłej pracy zawodowej, chociażby w służbach mundurowych.
Po naszym szkoleniu strzelcy są przygotowywani do mm, służby przygotowawczej w wojsku. Dajemy możliwość szkolenia się w różnych kierunkach, dokładniej specjalistycznych, na przykład zjazdy na linach czy kursy pierwszej pomocy. Dajemy również możliwość strzelania, nauki strzelania, obsługi broni.
Wielokrotnie widzieliśmy, byliśmy świadkami, jak młodzi strzelcy tak, uczestniczyli w obozach takich survivalowych, orientacja na mapie, strzelanie z, os z ostrej amunicji, tak, bo to trzeba podkreślić.
Dokładnie, dokładnie.
To są wszystko to, co, co tak naprawdę wchodzi w element y, y, kształtowania żołnierza, tak, bo przecież to są elementy wykorzystywane w normalnej y, szkoleniu wojskowym.
Tak, dokładnie. Nasi strzelcy, tak jak wcześniej wspomniałem, są przygotowywani do służby w wojsku już. Po naszym szkoleniu Dużo łatwiej jest im przejść służbę przygotowawczą, ponieważ to samo, co jest na służbie przygotowawczej, my pokazujemy i uczymy ich u nas.
Rozpoczęła już się rekrutacja letnia. Jakie warunki musi spełnić osoba, która w przyszłości chce właśnie przynależeć do organizacji strzeleckiej?
Podstawowym kryterium jest wiek piętnastu lat dla starszych uczestników, dla, zaś dla młodszych jest to dziesięć lat. To, to są w tym przypadku Orlęta.
I wtedy wystarczy zgłosić się do Was, chociażby przez stronę internetową i dokonać rejestracji, tak?
Tak, tak, dokładnie. Można zgłosić się przez stronę internetową. Teraz stworzyliśmy właśnie formularz internetowy, wypełniamy formularz, wysyłamy go. Możemy również się skontaktować mailowo lub telefonicznie z dowódcą.
Bo zajęcia odbywają się w takim trybie weekendowym, popołudniowym, tak?
Tak, dokładnie. Zajęcia odbywają się co tydzień dla młodych rekrutów, zaś dla starszych jest to raczej raz na dwa tygodnie. Trzeba wziąć pod uwagę, że również młodzież ma naukę, a także pracują.
Zespół szkół samochodowych to chyba zresztą widzimy tutaj po przykładzie jeden samochód, tam drugi samochód, czyli zespół szkół samochodowych. Szkoła tylko dla mężczyzn, czy nie?
Absolutnie. Od kilku lat mamy nawet dziewczyny w oddziałach samochodowych, także bardzo dobrze się sprawdzają i naprawdę będą świetnymi mechanikami.
No właśnie, jakie zawody oferuje zespół szkół samochodowych, który no, ma swoje przecież lata tradycji, jest w pięknym budynku, jest pięknie wyposażony, więc co oferuje szkoła w tym roku?
No przede wszystkim mamy świetnie wyposażone warsztaty szkolne i oczywiście sprawdzają się w każdej dziedzinie. Mamy tradycyjnie technikum samochodowe, zespół szkół samochodowych to też zawodówka. W tym roku nowe oddziały, mechanik samochodowy. W związku z tym myślimy, że przyciągniemy naszą ofertą sporą ilość uczniów.
Jedna rzecz to te sprawy związane z, przy, z przyszłym zawodem, no ale oprócz tego szkoła jeszcze prowadzi inne zajęcia, wspaniała baza sportowa chociażby, tak? Piękny teren.
Tak, w tym roku wzbogacimy się też o nowe boiska na terenie naszej szkoły. Oczywiście mamy bardzo bogatą ofertę zajęć pozalekcyjnych. No słynna nasza orkiestra, która uświetnia wszystkie imprezy w całym Włocławku. Zresztą dzisiaj też się świetnie prezentuje przed halą. Zachęca młodzież, bo generalnie kto do nas przyjdzie i nawet bez podstawy umiejętności grania nauczy się grać na instrumentach dętych.
Czyli z jednej strony mechanika pojazdowa, a z drugiej strony również rozwój artystyczny i sportowy.
Oczywiście, no i w tym roku oczywiście wchodzimy też z nową ofertą, e, kierunek nowy, technikum e, przemysłu mody.
Trzecie liceum ogólnokształcące, jakie w, na przyszły rok szkolny, jaką ofertę Państwo przygotowali?
No myślę, że bardzo ciekawą dla uczniów. E, mamy taką nadzieję, że wychodzimy naprzeciw ich oczekiwaniom. E, w naszej szkole bardzo e, taką du- dużą popularnością cieszy się klasa biologiczno-chemiczna i wychodząc naprzeciw potrzebom e, gimnazjalistów otwieramy dwie takie klasy w tym roku. E, oprócz tego klasy humanistyczne, z którymi też nigdy nie mieliśmy problemu e, w naszej szkole.
E, Młodzież również e, chętnie wybiera takie profile. No mamy nadzieję, że zrobiliśmy wszystko, aby czuli się w naszej szkole komfortowo pod każdym względem.
Kierunki to jedna rzecz, ale druga sprawa to sam budynek, który przecież mimo kilku tam perturbacji, tak, jest po prostu nowy, tak, bo on został praktycznie całkowicie wyremontowany łącznie z odbudową tego jednego skrzydła budynku.
No nie będę oszukiwać, że w nowym budynku pracuje się naprawdę rewelacyjnie. Wszystko jest nowiutkie, świeżutkie. E, Myślę, że sprzyja takiej atmosferze nauki, kreatywności. E, Wszystkiego nam się chce w tym nowym budynku, tak? Więc myślę, że to też jest taki wabik dla naszych uczniów.
Jestem w klasie trzeciej G B. To jest profil technik żywienia usług gastronomicznych. Na targach razem z koleżanką robimy drinki, takie małe show. Mamy trzy odmiany pina colady. Tutaj jest oryginalna, biała, bez żadnych dodatków. Tutaj mamy zieloną, pomieszaliśmy trochę syropy i czerwoną z grenadiną. Jest
No właśnie, a co to w ogóle jest pina colada? Co wchodzi w skład tych elementów? Bo one wyglądają przecudnie, samo przygotowanie, samo podanie, no i kolory, tak? Co tutaj znajduje się w tych, w tych, na przykład w tym drinku?
Oryginal, tutaj jest akurat z grenadiną, czyli mamy pina coladę standardową, to jest mleczko kokosowe z sokiem ananasowym, wymieszane razem z sprężynką, która nadaje nam obfitości pianki i do tego dolewamy grenadinę, żeby zmienić kolor. Tutaj mamy jako ozdoby pomarańcze, bardzo ładnie wykrojoną, koktajlowe wisienki i mamy okrasę taką zrobioną z cukru.
Koktajle to tylko, je, to tylko jeden z elementów e, kształcenia właśnie w chemiku na tych kierunkach gastronomicznych. E, co oprócz tego, jak wygląda to kształcenie, czego się uczycie po prostu na zajęciach?
Na zajęciach, no to tak jak mówię, jestem na kierunku technik żywienia. Mamy przede wszystkim kuchnię, to są mega zajęcia dla osób, które interesują się żywieniem, chcą rozwijać się w tym kierunku. Mamy zajęcia teoretyczne, na których dowiadujemy się bardzo ciekawych rzeczy, a jeżeli przychodzi do praktyki, to dowiadujemy się, ile rzeczy naprawdę nie wiemy. Że zwykłe tam ugotowanie ziemniaków nie polega na wrzuc-, pokrojeniu i wrzuceniu, tylko to ma dany tam proces technologiczny, żeby zachować całe wartości. To jest właśnie magia w tym wszystkim, czego się uczymy tam.
E, jak się domyślam, kształcenie techniczne to również e, praktyka zawodowa, tak? Czyli tak naprawdę już praca jako praca w kuchni.
Tak. Tak, tak. Na tym właśnie kierunku jest miesięczny staż w firmach. Wychodzimy ze szkoły, cały miesiąc pracujemy na kuchni w dużych restauracjach. Doświadczenie jest naprawdę mega. Dowiadujemy się rzeczy, których w szkole byśmy się nie dowiedzieli. Takie małe triki od kucharzy, zaplecze jak zagospodarować, takie już małe jakby to wprowadzenie do naszej działalności, jakbyśmy mieli prowadzić już po tej szkole.
Agnieszka Ptaszek-Kropińska, H R Business Partner w firmie Anwil, reprezentuje obszar personalny e, i współpracujemy z Zespołem Szkół Chemicznych w zakresie promowania e, chemicznych kierunków kształcenia e, i objęcia patronatem e, specjalnego profilu o e, nazwie Technik Technologii Chemicznej.
No właśnie, chemia wraca do chemika na nowo, chociaż w tym chemiku cały czas była, tak?
Tak.
Ale chemik to nie tylko chemia, to również gastronomia, fryzjerstwo, hotelarstwo, turystyka i tak dalej, i tak dalej. No ale zespół szkół chemicznych nie byłby zespołem szkół chemicznych, gdyby nie przedmioty i te kierunki chemiczne właśnie. Anwil jako no, największy pracodawca chyba w regionie i, i, i na pewno największy we Włocławku yy, podpisał niedawno porozumienie właśnie z zespołem szkół chemicznych odnośnie objęcia patronatem klasy yy, technik technologii chemicznej.
Dokładnie. Dokładnie.
Rozumiem, że związane to jest chociażby z zapotrzebowaniem rynku pracy, tak? No bo jakby nie patrzeć, no w zakładach Anwil S A pracują chemicy, czyli jakby macie możliwość wykształcenia sobie przyszłej kadry.
Dokładnie tak. Naszym celem jest przede wszystkim wspieranie tutaj Anwilu i budowanie nowej kadry, która będzie miała szansę wejść na rynek pracy po okresie nauki w Zespole Szkół Chemicznych w klasie patronackiej. Z racji tego, że populacja Anwilu starzeje się i wraz z tym też tutaj planujemy pewne procesy H R-owe, to również jest to wpisane w strategię i budowanie potencjału kapitału ludzkiego w firmie Anwil. W związku z tym zdecydowaliśmy się na wzmocnienie działań w zakresie budowania i wzmacniania edukacji chemicznej. Stąd też pomysł o nawiązaniu ścisłej współpracy i objęciu patronatem tego profilu kształcenia, czyli technik technologii chemicznej. Wraz z tym projektem również chcielibyśmy zachęcić wszystkich uczniów do tego, żeby przyszli do tego kierunku, zachęcili się nauką chemii. Chcemy wspierać i fundować stypendia dla najzdolniejszych uczniów. Przy tym również Anwil współpracuje z uczelniami wyższymi i też mamy tutaj sporo różnych możliwości, jeżeli chodzi o uatrakcyjnienie tego profilu kształcenia. Chcemy, żeby nasi eksperci, nasi praktycy byli zaangażowani w naukę w Zespole Szkół Chemicznych. To znaczy, żeby mieli uczniowie możliwość kształcenia praktycznego na podłożu teoretycznych ram kształcenia w Zespole Szkół Chemicznych. I trwają bardzo intensywne rozmowy z nauczycielami chemii, z panią dyrektor Krystyną Młotkowską odnośnie wszystkich działań, które będą się działy w najbliższym okresie. Natomiast na ten moment naszym celem głównym jest to, żeby zachęcić osoby we wrześniu, żeby wystartowała pełna klasa o profilu technik technologii chemicznej.
Joanna Janicka z drugiej T R. Martyna Molczyńska z drugiej T R.
Druga T R, czyli druga klasa e, technik turystyki, tak? Dobrze mówię? E, no właśnie, technik turystyki, chociaż, czy technik na przykład hotelarstwa, to również dwa kierunki takie troszeczkę powiązane ze sobą w zespole szkół chemicznych. E, co robicie w szkole, ucząc się właśnie na tym kierunku?
Jeździmy na wycieczki, organizujemy je. Mamy biuro turystyczne i wtedy też się uczymy tej praktycznych takich rzeczy. No i mamy praktyki też.
Co to znaczy biuro turystyczne? Czyli jakbym chciał na przykład zorganizować wycieczkę ze swoją klasą, to mogę do was przyjść i zorganizujecie mi taką wycieczkę?
Pewnie, tak, pewnie, tak, tak, tak. I to jak w najmniejszej cenie.
I oprócz tego co? Biuro turystyczne, czyli organizacja wycieczek, na czym to polega? Bo to przecież trzeba zamówić noclegi, trzeba zorganizować czas wolny.
Tak, wszystkim się my zajmujemy, nauczyciel tylko tej klasy przychodzi po y, tam zgody dla rodziców i dla dyrektora i wszystko później my ustalamy. Tak.
Czyli tak naprawdę trzeba wykazać się super pomysłem, mieć troszeczkę tej wiedzy teoretycznej, którą zdobywacie na zajęciach, tak?
Tak. Tak, tak. Mhm.
No i, i co? A dalej to już praktyka.
Tak, pewnie.
No właśnie, odnośnie tych praktyk, gdzie te praktyki odbywacie?
W hotelach, na lotniskach.
Praktyki.
Praktyki, no czyli uczymy się wszystkiego, co będzie nam później przydatne, wypełniamy też tam różne dokumenty i takie rzeczy, także no myślę, że to jest takie bardzo przydatne nam.
Małgorzata Ćwikowska, dyrektor drugiego liceum imienia Mikołaja Kopernika.
Właśnie, drugie L O również na targach we Włocławku. Proszę powiedzieć, co szkoła przygotowała na ten przyszły rok szkolny, czyli na obecny nabór?
Przygotowaliśmy profile do siedmiu klas. Już od kilku lat bardzo dużym powodzeniem cieszy się u nas profil Polbiol, czyli klasa z rozszerzoną, z rozszerzonym językiem polskim i biologią i z przedmiotami takimi bardzo atrakcyjnymi, uzupełniającymi, jak na przykład zdrowe żywienie, elementy psychopedagogiki, a w tym roku jeszcze dojdzie nowy przedmiot uzupełniający podstawy biochemii. Również takim troszeczkę nazwę zmieniliśmy, jeśli chodzi o profil z rozszerzoną matematyką i fizyką. Będzie to profil technologiczny. I tu taka też ciekawostka nowa, przedmiotem uzupełniającym będzie przedmiot związany z doświadczaniem świata przez eksperyment. To będzie przedmiot uzupełniający z fizyki. Oprócz tego bardzo też mamy ciekawą ofertę jak co roku, czyli mamy profil kulturalno-medialny, humanistyczno-społeczny, ekonomiczny, administracyjno-prawny. W naszej szkole zawsze dużo się dzieje, także pod względem wychowawczym. Mamy także młodzież, która chętnie uczestniczy na wie-, wielu różnych obszarach. Mamy teatr, który jest świetnie prowadzony i ma duże sukcesy. Mamy koło Amnesty, jesteśmy w międzynarodowym projekcie takim dwuletnim. Także w Koperniku jak zawsze dużo się dzieje. Bardzo zapraszamy na drzwi otwarte dwunastego kwietnia od godziny szesnastej do osiemnastej.
Sylwia Czerwińska-Modrzejewska, jestem nauczycielem w Zespole Szkół Technicznych, uczę języka polskiego i przedmiotów związanych z reklamą.
Zespół Szkół Technicznych co przygotował na nowy rok szkolny?
E, Oprócz kierunków, które u nas już do tej pory funkcjonowały, czyli technik informatyk, technik mechanik, technik e, organizacji reklamy i technik mechatronik, nowy kierunek po pojawił się w szkole zawodowej, jest to mechanik precyzyjny. E, A oprócz tego kształcimy w zawodówce także w zawodzie ślusarz, spawacz, operator obrabiarek skrawających C N C. No, ta oferta jest bardzo szeroka, różnorodna, także myślę, że każdy jest w stanie znaleźć coś dla siebie. Dziewczęta najchętniej wybierają technika organizacji reklamy, natomiast no, takim kierunkiem, który cieszy się ogromnym powodzeniem, jest na pewno technik mechatronik, ponieważ wszyscy nasi absolwenci właściwie są wchłaniani przez włocławskie firmy tuż po ukończeniu szkoły. Część z nich w ogóle nie idzie na studia, ponieważ podejmuje pracę. Myślę, że w dzisiejszych czasach jest to zawód bardzo atrakcyjny i taki, który ma przyszłość.
Zespół Szkół Technicznych to oczywiście kształcenie w tych zawodach, o których przed chwilą usłyszeliśmy, ale to również zajęcia niezwiązane z tymi zawodami, chociażby no, sport, który ostatnio, że tak powiem, dzięki temu, że powstała nowa baza sportowa, no mocno u was stoi.
Rzeczywiście, szkoła poza tym, że została wyremontowana elewacja, zostały wymienione okna, no to zyskaliśmy fantastyczną salę sportową, siłownię. Teraz właśnie są wykańczane sale na dole, sale fitness, także nasi uczniowie mogą się również poza umysłowym rozwojem rozwijać fizycznie. Mamy też nowe boisko Orli, które od kilku lat u nas działa, także mam nadzieję, że i sukcesy w sporcie, że będzie ich coraz więcej.
Zespół Szkół Elektrycznych w Włocławku to oczywiście renoma, tak? Natomiast yy, no wiadomo, no, że szkoła, aby się utrzymać, żeby być atrakcyjną, musi yy, oferować coś nowego. Co nowego w Zespole Szkół Elektrycznych w Włocławku w przyszłym roku szkolnym?
W tym roku szkolnym startujemy z nowym zawodem technik telekomunikacji oraz
Dzisiejszej imprezy
te zawody, które do tej pory kształciliśmy: technik informatyk, technik elektronik, technik elektryk, technik teleinformatyk w oparciu o coraz to nowsze doposażenie, także w starej odsłonie, ale nowe wydanie.
We Włocławku.
Tak jest, no nie odbyłoby się to, to inaczej, to kształcenie nie byłoby skuteczne, gdyby nie chociażby współpraca z pracodawcami, współpraca z innymi przedsiębiorstwami, a jest ich dużo z tego co pamiętam, w Zespole Szkół Elektrycznych.
Tak. Liczne przedsiębiorstwa nas wspomagają. Dzisiaj także, jeżeli chodzi o wystawę, wspiera nas firma Renex, jak widać. Jest to firma elektroniczna z Włocławka. Poza tym także widoczne są na wystawie takie urządzenia, które przekazały nam firmy włocławskie. Mamy drukarkę trzy D, mamy reflektometry, mamy także y, urządzenia lutujące.
Czyli wszystko to tak naprawdę na czym y, będą pracować przyszli, przyszli technicy, którzy ukończą Zespół Szkół Elektrycznych, tak?
Stawiamy na praktykę, na praktyczne umiejętności. No wiadomo, że musi to iść w równowadze z zajęciami przyrodniczo-matematycznymi, gdyż w tych dziedzinach kształcą się uczniowie na poziomie rozszerzonym, to jest matematyka, fizyka, informatyka.
Wszystkich uczniów gimnazjum z Lubania prosimy do autokaru. Autokar za chwilę będzie już odjeżdżał.
Ale Zespół Szkół Elektrycznych, tak jak każda zresztą szkoła, to nie tylko sama nauka, to również zajęcia chociażby sportowe. No, ostatnio niedawno wybudowana nowa hala sportowa, kompleks boisk, także trochę tego jest. I basen chyba, jako jedyna szkoła we Włocławku posiada basen.
Bardzo się cieszymy z tego wyposażenia, że y, obiekty sportowe służą nam jako taka wartość dodana. Uczniowie nie tylko y, powinni się uczyć, ale także powinni y, ćwiczyć, pracować nad tężyzną fizyczną. I te nowe obiekty służą nam, myślę, że w takim stosunku optymalnym, ale dodatkowo w tym roku stworzyliśmy, bądź tworzymy z Fundacją Anwil salę do cross-treningu. Także to będzie kolejny jakiś element wzbogacający wychowanie fizyczne.
Łukasz Tchórz, jestem marketing managerem w firmie Renex.
Firma Renex od długiego czasu współpracuje z Zespołem Szkół Elektrycznych. Proszę powiedzieć, na czym ta współpraca polega, bo widać chociażby, że dzisiaj między innymi wasze stoisko jest postawione zaraz przy Zespole Szkół Elektrycznych.
Mhm. Tak, z Zespołem Szkół Elektrycznych współpracujemy od ponad dziesięciu lat. Nasze wsparcie polega między innymi na wyposażeniu e, sali, którą, którą posiada Zespół Szkół Elektrycznych e, u siebie, w sprzęt, e, ale nie tylko sprzęt, bo są to, to też inne urządzenia, e, są to też meble warsztatowe. Oferta naszej firmy jest dość szeroka, bo zajmujemy się, można by powiedzieć, jednym zdaniem, wyposażeniem i szkoleniami dla elektroników.
Czyli tak naprawdę Zespół Szkół Elektrycznych kształci przyszłych waszych pracowników, można w ten sposób uznać.
Można tak powiedzieć.
Dorota Andrzejewska.
Beata Nowacka.
Zespół Szkół Ekonomicznych we Włocławku, co ekonomik yy, przyszykował nam na nowy rok szkolny?
Od września proponujemy pięć zawodów. Technik ekonomista, technik logistyk, technik spedytor, technik agrobiznesu i technik handlowiec. Jeżeli chodzi o przedmioty zawodowe, bo akurat ja jestem nauczycielem tych przedmiotów, to tutaj możemy podkreślić to, że uczymy praktycznie. Nasi uczniowie odbywają praktyki w zakładach pracy we wszystkich tych zawodach. Poza tym uczymy praktycznie przedmiotów właśnie, jeżeli chodzi o przedmioty ekonomiczne i logistyczne. Zajęcia odbywają się w pracowniach komputerowych, ponieważ wszystkie no, jednostki teraz przedsiębiorstwa wymagają tego, żeby no, nasi uczniowie potrafili pracować w tychże programach komputerowych. Technik ekonomista, no wiemy, że ekonomia była, jest i będzie. Zawsze jest to zawód na czasie. Wszystkie przedsiębiorstwa potrzebują dobrzy, dobrych księgowych, dobrych asystentów, prezesi również tak sobie życzą, żeby mieli no, wykształcenie właśnie ekonomiczne, nie tylko sekretarką, bycie sekretarką, ale asystentką na przykład prezesa wymaga tego, żeby mieć wykształcenie ekonomiczne.
No to tak, takim pokrewnym zawodem jest technik handlowiec, troszeczkę ograniczona może ilość godzin z rachunkowości, ponieważ bardziej nakładamy tutaj, kładziemy nacisk na handel, tak? Handel też wiemy, był, jest i będzie, więc też zawód zawsze na czasie. No taki bardziej najnowszy zawód to ten technik logistyk, ponieważ logistyka się rozwija dopiero w naszym kraju, więc myślimy, że tutaj będzie duża przyszłość dla logistyków. Pokrewny zawód spedytor, to znaczy troszeczkę właśnie też ograniczony logistyk do, do transportu przede wszystkim. No i nowość w tym roku, technik agrobiznesu. Wychodzimy tutaj właśnie do przodu, tak jakby jeżeli chodzi o gospodarkę, wiemy, że weszła ustawa o rolnictwie nowa, która wymaga wykształcenia rolniczego. Żeby być rolnikiem, trzeba mieć wykształcenie rolnicze i w tym kierunku właśnie idziemy, czyli technik agrobiznesu. I to jeżeli chodzi o zawody, no to tak pokrótce, więcej można się dowiedzieć. Mamy dzisiaj drzwi otwarte do piętnastej trzydzieści, także zapraszamy wszystkich.
Poza tymi kierunkami kształcenia, co jeszcze dodatkowego oferuje szkoła, czyli takie życie już po, takie uczniowskie, jakby po, nieformalne.
Oczywiście. Oczywiście. Atutem szkoły niewątpliwym jest dobra lokalizacja szkoły, wspaniała atmosfera, świetna kadra, uczniowie są zaopiekowani pod każdym względem, bogata oferta zajęć pozalekcyjnych i jeśli chodzi zarówno o ofertę w zakresie przedmiotów, jak i zainteresowań, rozwoju zainteresowań. I oczywiście pragnę tutaj też wspomnieć o tym, że jesteśmy najstarszą szkołą, jeśli chodzi o szkolnictwo zawodowe we Włocławku i zajmujemy obecnie drugie miejsce w rankingu perspektyw. Także to jest taki nasz atut. Posiadamy certyfikat Szkoła Przedsiębiorczości i Szkoła z Klasą, także bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich do Ekonomika.
Zbigniew Suszyński, dyrektor Zespołu Szkół Akademickich.
Zespół Szkół Akademickich na przyszły rok szkolny przygotował pewną niespodziankę. Co to za niespodzianka?
Tą niespodzianką jest Akademickie Technikum Wojskowe. Po raz pierwszy w Polsce powstaje u nas. Nie ma jeszcze takiego technikum. Są technika kolejowe, są i inne technika branżowe, natomiast technikum wojskowego jeszcze nie ma. To będzie nowość na skalę krajową. Poza tym w programie nauczania będą najnowsze technologie, czyli rozpoznanie obrazowe jako dodatkowy przedmiot. To jest hit, którymi się w tej chwili Ministerstwo Obrony Narodowej zajmuje. Będą dodatkowe przedmioty umożliwiające zdobycie certyfikatu E C D L, czyli Europejskiego Certyfikatu Umiejętności Komputerowych, no i wiele innych nowych jakby przedmiotów.
Rozumiem, że po ukończeniu takiego technikum jest to ścieżka otwarta do tego, żeby zacząć edukację chociażby w szkołach wojskowych, tych oficerskich typowych. Tak.
Nazwa, nazwa brzmi Akademickie Technikum Wojskowe, ale to jest w sumie technikum mundurowe, także absolwenci tego technikum będą mogli podjąć pracę i w Straży Pożarnej, i w policji, w wojsku, we wszystkich służbach mundurowych, nie tylko wojsko.
Oprócz tego zespół szkół akademickich w jakich kierunkach kształci?
Mamy jeszcze w naszej szkole dwie szkoły mistrzostwa sportowego, czyli gimnazjum i liceum, liceum ogólnokształcące i gimnazjum akademickie. Możemy się poszczycić właśnie głównie sukcesami klas mundurowych, które w zeszłym roku na przykład można powiedzieć, że byliśmy najlepszymi klasami mundurowymi w Polsce, bo zajęliśmy drugie i trzecie miejsce na ogólnopolskim turnieju, czyli dwa miejsca na podium to już naprawdę jest sukces na skalę krajową.